Witam. Jeśli myślimy o kotletach, to o czym myślimy? Myślimy o kotletach mielonych, schabowych, ewentualnie jakieś tam bitki, czy z filetu kurczaka, tam indyka. Generalnie myślimy o mięsie. A ja Wam dzisiaj pokażę, jak zrobić kotlety z grochu. Będę robił kotlety z grochu. 25 grochu, 25 deko grochu ugotowałem, z tym, że ja miałem groch łuskany. Jeśli macie ten groch taki cały, niełuskany, to jego na noc trzeba wcześniej zamoczyć. Ugotowałem 25 deko grochu, gotując do wody wrzuciłem jedną kostkę bulionu warzywnego. Także kostka bulionu warzywnego, do wody groch i gotujemy. Gotujemy tak al dente na ząb, nie do końca, żeby nie rozgotować go tak strasznie. O. I to jest przepuszczone przez maszynką. W tym część wywaru z tego grochu odlewam i w tym wywarze, w którym się gotował groch, namoczyłem jedną bułkę, czerstwą bułkę. I tą czerstwą bułkę przepuściłem przez maszynkę razem z tym grochem i jeszcze dosyć duży ząbek czosnku również dodałem i przepuściłem przez maszynkę razem z tym grochem. Mamy groch przepuszczony przez maszynkę, ostudzony. Co nam jeszcze będzie potrzeba? 5 deko boczku wędzonego, pokrojony drobniutko w kostkę, podsmażony na patelni. Jak się zarumienił, jedna duża główka cebuli, również drobno w kostkę pokrojona i razem przesmażona z tym boczkiem. Cebulę tylko należy zeszklić. I teraz ten boczek podsmażony z tą cebulą do tej masy grochowej. O, dodaję. I teraz sobie to o, przemieszam. Troszeczkę przemieszam, jeszcze będę mieszał dokładniej. Do środka jeszcze jedno jajeczko. O, sio. Trudno, takie rzeczy się zdarzają, ale jajko idzie całe. Było sparzone, także nie ma problemu. Trzeba pamiętać zawsze, że jajka przed użyciem musimy sparzyć, żeby nam się czasami gdzieś nie przytrafiła na przykład salmonella. I teraz doprawiamy. Jedna łyżeczka majeranku. O, do środeczka. O. Tu jest boczek wędzony, no i groch, prawda, był gotowany w osolonej wodzie, ale odrobinkę soli jeszcze dam i oczywiście pieprz musi też być. Tak to wszystko, prawda, z czuciem. O.
I sobie tutaj to odstawię, teraz wymieszamy. Tu mam przygotowane 4 łyżki bułki tartej. W tej bułce tartej będę formował z tego grochu kotlety. Teraz ładnie to przemieszam, wymieszam to wszystko dosyć dokładnie. Oczywiście spróbujemy, jak jest z przyprawami.
A tam też poszła bułka namoczona.
Tak, tutaj do środka poszła namoczona bułka. W tym wywarze, w którym się gotował groch. I ona poszła do maszynki razem z grochem, została zmielona w maszynce i ta bułka tutaj już jest. Jest jedno jajko, jest ten boczek z cebulą. O, to jest wszystko ładnie wymieszane.
Czosnek.
Jest jeden ząbek czosnku. Masę dokładnie o, mieszam i teraz będę formował sobie z tego o kotlet. Tak, nabieram na rękę, o. Później jeszcze sobie, prawda, je po zapanierowaniu jeszcze je dokładnie poprawię formowanie. O, i taki kotlecik zapanierowany już ląduje na talerzu. I z tej wszystkiej masy wyrabiam teraz kotlety. I pójdą do smażenia oczywiście na oliwie z oliwek, czy tam oleju, jaki tam kto tłuszcz do smażenia preferuje. O, proszę bardzo, już mamy następnego i tak z całej masy zrobię te kotlety. Tu już kotleciki tak wyglądają przygotowane do smażenia. A teraz proszę popatrzeć na patelnię. O, a tak już, prawda, kotleciki na patelni się smażą. Już przewrócone, damy troszeczkę ognia. Szybciutko, łatwo i bardzo smaczne. I bez mięsa. Kotlety z grochu po usmażeniu. Proszę bardzo. Równie smaczne jak mielone. No wiadomo, że kotlety takie z grochu sprzyjają powstawaniu wiatrów. Ale przy okazji można coś smacznego zjeść i przewietrzyć organizm. Cześć. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Smacznego.